Ostatnio ktoś mnie zapytał o trzy rzeczy, przez które starzeje się nasza twarz. I gdybym musiała wymienić tylko trzy, po pierwsze byłaby to czaszka, bo tkanki miękkie naciągnięte są na naszą czaszkę jak na taką ramę, więc im stabilniejsza jest kość, tym lepiej wygląda Twoja twarz. I Twoja twarz powinna być rozwinięta zarówno w pionie, jak i w poziomie. Czasami nazywana jest twarzą trzy D. Spójrzcie na przykład na twarze latynoskie. Po nich bardzo rzadko widać oznaki starzenia, ponieważ właśnie u nich twarz, kości czaszki są bardzo dobrze rozwinięte. Więc nawet jeżeli pojawiły się gdzieś zmarszczki wokół oczu, twarz nadal trzyma się dobrze, bo właśnie jest podstawa w kości. Po drugie, to co utrzymuje twarz, no to nie właśnie to, że ją masujesz, tylko Twoja postawa. Pamiętaj, że głowa nie żyje osobno od ciała. Spróbujcie sobie wyciągnąć głowę w przód i jednocześnie zachować niewyciągnięte tkanki w dół. Nie ma szans, żeby tutaj nic się nie wydarzyło, bo zgodnie z biomechaniką one po prostu opadną. I jako trzeci punkt to będzie ogólne zdrowie. Większość z nas powiedziałaby skóra. Nawilżamy ją, dbamy, regenerujemy, odżywiamy, traktujemy różnymi zabiegami, a skóra jest jak taki bonus. Działa, kiedy w środku wszystko jest w porządku, bo ogromnie dużo zależy przecież od ogólnego zdrowia. O tych wszystkich rzeczach i jak z poszczególnymi rzeczami pracować mówię na swoim profilu. Dołącz i korzystaj.